Uh-huh. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down. I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
Witam. Witam was, tutaj ragoxpompa. A dzisiaj pykniemy sobie w Battlefield Heroes. Jednym słowem, jest to taka napierdalanka, jak widzicie. Napierdalam we wszystkie jak pojebani. To jest konto na potrzeby YouTube'a, ogólnie w tę grę już gram dosyć długo. Wylewelowałem sobie to konto troszeczkę, żeby nie było zbyt nudno. E, mogę, mogę lamić, mogę nie lamić, w każdym razie będę napierdalał jak tylko mogę. Tutaj jakiś koleś, kurwa. No, widzicie, no. Rzadko wchodzą te... Yo, yo, yo. Szybko, szybko trzeba się poleczyć. No i przepraszam was, że tak długo nie nagrywałem, ale wiecie, no wyjechałem na wakacje, muszę się przyznać, bez żadnej zapowiedzi. Miałem nagrać o tym audiologa, nie nagrałem, zapomniałem, nie było czasu, ale teraz do was powracam, filmiki będą ukazywały się bardzo często, wręcz kilka dziennie, nie powinno być z tym najmniejszego problemu. Z Rastą teraz nie nagrywam, mam nadzieję, że się zbytnio nie wkurwi. Mieliśmy razem tylko nagrywać, ale wyszło jak wyszło. Kocie, ogarnij się, bo ja tu mam kota, który odpierdziela czasem naprawdę dziwne rzeczy. Psuje mi żaluzję przy oknie i to jest denerwujące czasem. Meczyk widzę krótki, bardzo, bardzo krótki. Nagram dzisiaj, nie wiem, ze trzy cztery meczyki. Koniec. Słabo, słabo. No ale co powiedzieć, nie? Wyszło jak wyszło. Mieliśmy dobry team i <laughs> nie dali mi zgarnąć nawet jednego killa, więc to jest przejebane, jak ma się taki team. Kupiłem sobie trochę Battlefansów, funców, nie wiem jak to się wymawia, sorry. No bo wiecie, pompa musi być, trzeba ostro napierdalać. A ten... No, no i to tyle. Jakiś tam giry, jakieś tam coś, plażowa potyczka. Kurwa, te nazwy polskich map są naprawdę... Chociaż powiem wam, że w Diablo trzy tłumaczenie jest po prostu tragiczne. Ale tutaj da się jeszcze znieść. Plażowa potyczka, okej, no ktoś się napierdala na plaży. Rozumiem.
Może być trochę przekleństw, może nie być. Różnie, zależy jaki mam humor. Dzisiaj mam humor dobry, więc będzie pompa. Eee, Rasta wróci wieczorem. Może coś nagramy, zobaczymy, czy będzie mu się chciało. Mi się na pewno chce, troszkę mam lagi. Nawet w takiej grze mój komputer to jest po prostu maszyna kurwa sprzed pięciu lat. Ale jakoś sobie radzi, jakoś sobie chłopak radzi. Asus. Asus. Nawet nie powiem wam parametrów, bo, bo mnie wyśmiejecie od razu, nie? A, dobra, przejmujemy flagę, przejmujemy flagę. Zaraz się spierdolą wszyscy. Jep. Nie ma nikogo nawet, chyba. A nie, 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 jaki snajper mi tu skacze, kurwa, przez płot. Napierdala. Nie wyjebało go w powietrze. To ja teraz trzeba tego napierdolić, tak. Teraz trzeba się uleczyć i muszę ogarniać kota co pięć minut, wybaczcie. Bo to jest naprawdę wkurwiającym stworzeniem. Akurat ten mój to jest naprawdę pener. Napierdala jak pojebany w te żaluzje. O, ten, ten, czai się, czai się, kurwa, jak on, jak on mnie zauważy? Chuj jebany, kurwa, myślałem, że cię nie widziałem. A ty co tutaj kampisz? A ty co tutaj kampisz? Nie ma kamperki. No, jakieś tutaj zadanko się zrobiło. O chuj! Tylko nie granaty. Dead. Będzie kurwa dead. No chuj, we trójkę się na mnie rzucili. Krzywe. Paszczaki. Zobacz. trzydziesty level, no basher, no to... Co powiedzieć? Co powiedzieć o takim? No to jest chujowe. Ja gram, no dziewiętnasty, to, to dopiero jest chamstwo, nie? Grać taki ma wszystkie skille najebane i uważa się za koksa, bo, bo ciśnie na małych levelach. To jest naprawdę denerwujące. Ale ja pierdolę, przy nagrywaniu w takiej grze mieć lagi to naprawdę moja machina to jest jakieś gówno. Ale kupuję nową, kupuję jakąś taką, nie wiem, trzy dwa tysiące złotych, więc chyba będzie w miarę. Powiedzcie mi, czy za taką cenę można kupić w miarę dobrą maszynkę. Już napierdalam jaki idiota. Sorry. Po prostu chcę trochę pointsów najebać, już mi nie chodzi na eto. Ale fart, ale fart, ale fart. Dobra. Najebać trochę punkcików. Trzeba wyekspić, nie? Przeładowanko. Wszystko, pyk, ładnie.
Props. No, dlatego ziomeczka z trzydziestym levelem, nie wiem po co on tu gra, nie wiem dlaczego, może mu to sprawia przyjemność, dla mnie jest to wkurwiające. Nawet nie ma takich dobrych stat... staców. Hmm. O kurwa. No nie wierzę, nie wierzę. Wkurzają mnie takie koksy, co grają na niskich levelach, a są tak naprawdę gówny. Jeszcze mnie wypierdoli gdzieś nie wiadomo gdzie. Jak. Chuj. Rudy kurwa dedek. Ty, kolejny trzydziesty kurwa. Szmato. Wypierdalaj. Co ty myślisz? Że mam niski level to nie umiem grać? Kurwa, może i nie umiem. Nieważne. <laughs> Ratio mam cztery jeden, więc to chyba nie jest tak źle. Ale jak raz to zacznie grać, to możecie mnie posądzić o nubaszowanie, ponieważ będę grał z nim. A on będzie miał pierwszy level, ponieważ jeszcze nigdy w to nie grał tak naprawdę. Napierdalamy. Naprawdę fajna gierka, mogę polecić wszystkim. Nie jest ani brutalna, ani nic, więc dzieci nawet mogą w to grać. Fajna grafika, fajnie zaaranżowane. Mnóstwo nowych broni. Ten się tu chuju leczy, kurwa, głupek, dedaj szmato trzydziestego levelu. No, no, no jak tu grać? No, mają, mają wszystkie skille, no po prostu wszystkie, jakie tylko mo można mieć na pięć, czy tam na milion, czy tam na nie wiem ile. Nie da się grać z takimi. O, o, zbagowana rakieta podwójna oczywiście. Powiem wam, że Gunner to jest dla mnie klasa no najlepsza z tych wszystkich, aczkolwiek Soldierem mi się jeszcze fajnie grało kiedyś. Trzeba spierdalać, no kurwa, jak mnie to denerwują tacy. E, no po prostu wytrzymuje dużo damage'a, można fajnie narobić rank. Jeszcze za ten, za pół levela się okaże, jaką ja mam nawet. Nie wiem. Pewnie już jakąś wysoką, bo trochę tego damage'a narobiłem. Wiem, że co szesnaście tysięcy jest nowa ranga. Usnajpiłem, nie? Ej! Trollolololololololol. Mm, przegraliśmy. Przegraliśmy. Niestety. Niestety.
Jeszcze jedna rundka i zakończę ten odcinek, ponieważ <laughs> może być on trochę nudny. Napierdalam jak mogę, ale co powiedzieć, no na niskich levelach gra jest dosyć nudna, mało ma się skilli, ludzie grają bardziej defensywnie, jest mnóstwo komandosów, a na wyższych levelach, z tego co widziałem na YouTubie, jest dużo tych high leveli, w sumie to sami, no bo, no bo jak żeby inaczej. W ogóle to nie miało sensu, teraz powiedziałem, ale ci... E, skille są, wszyscy się wpierdalają na hama i w ogóle no jest fajnie, a na niskich levelach na niskich levelach no to jest masakra. Mm. O, widzicie, tutaj sobie war, War Rooma mm, za, za ten zapuściłem. Mam dwie gwiazdki, nie wiem, o co z tym chodzi. Wiem, że wiem, że trzeba mieć dosyć spory dzienny wynik. Czemu nie mogę nic wcisnąć? E, fail chyba. Przycięło się lekko. No i czterysta trzydzieści damage'a za tą rundę. No to nie, nie jest tak źle. Jak dla mnie. Nie jest dla mnie tak źle. E, no mi się nawet szczerze mówiąc spodoba tyle damage'a. O kurwa, no i od razu, i od razu. I od razu. I popatrzmy, no. Jasne. Ksiajmer chyba, bo to jest niemożliwe, nie? Tylko wychodzę od razu bania, bania, bania. Na trzy strzały mierzył. To jest niemożliwe. Musiałbym mieć takiego skilla. Bo już, już do mnie napierdala. Chuj krzywy. Coś czuję, że zaraz się zmienimy serwer, ponieważ to z tym gównem to się kurwa nie da grać. Dobra, chwileczkę, ja zmienię serwer i zaraz do was wracam. Yo, yo. Siemanko, widzimy się ponownie. Wbiłem na inny serwer. Mm, z tego co widzę, to dostajemy chyba w pierdziel. Nie ma żadnej maszynki, którą mógłbym pojechać. Musimy iść na piechotę. Co nie jest wcale takie fajne, bo nie lubię zapierdalać na piechotę. Gunner to jest najwolniejsza klasa. No chyba że z jego bucem. Tak sobie to nazywam. Nie jestem jakimś pro. <laughs> Nazywam jak lubię, nie? Chyba nie ma problemu. Czasem jakąś bekę można złapać. Z bucem naprawdę szybko zapierdala, patrzcie. Wezmę sobie ten samochód, bo nie chcę mi się manewrować tamtym. Pojebany. O Jezu święty. Dobra. Zapierdziamy do statku. Uwielbiam tą mapę. Zresztą Genera jest taka średniawa, szczerze powiedziawszy.
O tak, no właśnie, to to jest... W miarę, w miarę fajna jest, powiem wam. Rozbudowana jak na taką grę. Napierdolił mnie. Myślałem, że go na klatę przyjmę, nie? Ale patrzcie, ile H P mu zostało. Pener jebono. Kurwa. Z takimi to ja się nie bawię. Te czołgiem zapierdzielamy. Mm. Dobra, dobra, dobra. Zabity. Ujo. Teamy są wyrównane. I tu, i tu dużo osób. Ten tutaj idzie, tutaj idzie pener. Kurwa, myślisz, że ja się dam je bić? Wyczerp sobie skilla i tyle. Jebaniec mnie bierze też od tyłu, kurwa. Tak? No nie, no to jest chujostwo po prostu, no. Ach, chuju, pierwszy byłem. Nie lubię latać samolotem, szczerze mówiąc, ale pokusa zabrania mu tego była naprawdę wysoka. Je. Muszę ich napierdolić. Balistycznie nie. Kurde, ciężko, ciężko jest. Jakiś masakra. Ale fajna, fajna gierka. Już widzicie, zaczyna się rozpierdziel. Ostry. To co sobie w tej grze cenię. No i ogólnie jest taka pogodna. Mam B F-y, mam kody, ale to na innym komputerze. Na takim typowo do gier, na którym nie mam żadnych rzeczy do, do nagrywania ani nic. Wiem, że to trochę idiotyczne z mojej strony. Na komputerze do gier nie mieć. Nagrywać na komputerze do, do tego. Ja pierdolę, w co ja się wjebałem. Dopiero teraz ogarnąłem, nie? A. Tak jestem cwany, kurwa. Ilu, ilu, kurwa, ilu? Ty, ziomek. Nie wpierdalaj się w dziesięciu. Czy to nie wychodzi? O chuj! Ty kurwa gów, gówno, no kurwa jebany szmaciarz. osiemset czterdzieści dwa punkty. No ale staty, no wybaczcie mi.
Idzie to beznadziejnie. Idzie jak wąż po Żydzie, nie wiem, coś takiego było kiedyś takie powiedzenie, przynajmniej słyszałem. Eee, czy tam jak wesz, nie wiem. No dobra. Napierdałem teraz czołgiem, nie wiem. Czołgiem mało, szczerze mówiąc, gram. Wolę szybko podjechać. Ja pierdzielę, jak jakiś mały rój, nie? Ej, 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 samolot nie. Z czego ono mnie napierdala? Z snajperki? O tak, czołg to jest to. O, zasłonę dymną, który rzucił, to było bardzo dobrym wyjściem. Wręcz zajebistym. No kurwa! I musiał mnie pierdolnąć. Zajebany. Człowiek się chce wyleczyć, a tu mu napierdalają. Nie szanują. Nie szanują, że ktoś wydał hajs. Gdzie on? Jezu święty. Ale to było dobre. Teraz go fajnie wyjebałem. Snajpa. O kurwa, no ty, no w takiej odległości mnie przejechałeś. Chyba w realu by się nawet nic nie stało, no trochę by mnie połamał. Ale nie od razu zabił, no bez przesady. O, to ktoś tu czołgiem napierdala. Yo. Peace. Wychodź, kurwa. Ja nie, nie będę z tobą biegał, nie? Taki pojebany to ja nie jestem. O, a, o, o. Moich ziomeczków, moich ziomeczków. No. Czołg to jest best, kurwa. piętnaście pięć, wybaczcie za to lamienie. tysiąc siedemnaście, tysiąc siedemnaście na czterdzieści tysięcy części. Nie wiem. Chyba przez całą grę tyle nie uzbieram. Do trzydziestego levela mi tyle nie wpadnie tych części. Mam to od, od początku gry, czy tam coś w tym stylu. A widzicie, ile mam części. To jest naprawdę kosmiczna ilość. To za jedno trafienie i tak mało tego wchodzi. O, dobry, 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 dobry. Dobry kolega. To jest Rago, to jest kurwa Rago. Yo, yo. Nie ma naprawdę. Nie ten.
Coder Temps, coś w tym stylu. Wszyscy what the fuck, what the fuck. Robin. Nie Robin, kurwa, Ragoshimi. Mm, wiecie, wasz Rago. Hmm. No i to chyba na tyle z dzisiejszego B F H Battlefield Heroes. Naprawdę fajna gierka, polecam każdemu. Dobra, jak się już ładuje nowa mapa, to możemy jeszcze ponapierdalać. Po tej rundce zakończymy. Ciężko się w ogóle odciągnąć od tej gry. Ja też jestem jakimś takim nerdem, który siedzi tylko przed komputerem, bo naprawdę jeżdżę wyczynowo na rolkach, może kiedyś coś wam nagram. No i gram na gitarze. Przynajmniej uczę się, nie? Dopiero chyba rok, nawet mniej, ale dosyć rzadko. Biegam i tak dalej, no, no. Naprawdę nie jestem takim nerdem, który by siedział tylko przed komputerem, nie? Rozumiem, ziomuś, rozumiem. O, mapcia moja kochana. Tylko czemu ona jest... A nie, w śniegu jest nawet fajna taka mgiełka. Nie, źle. Nie. Nie. Najbardziej to mnie śmieszą tacy ludzie, co sobie wykupią wszystkie bronie, wszystko normalnie, no, no tyle co mogą z tego item shopu, czy tam jak to by nazwać. A nie potrafią wbić tysiąca punktów czy coś w tym stylu, nie? To jest po prostu beka. Bekowe. Plecy, plecy, tempa pało. Trzydziesty kolejny cwaniak. Yo. Może nie jestem jakimś pro, ale, ale się staram. Naprawdę teraz mi dobrze idzie, nawet sam się dziwię. Tyle ludzi najebać. Jest dla mnie coś. Czy ja przyjąłem flagę, żeby mieć respa? Ty co chuju? Rudy. A we dwójkę teraz. Tak się teraz chodzi. Lewusy jebane kurwa w milion. Ach, myślałem, że ich oboje upierdzielę. Ten ma nawet fajny set. Jakiś taki, nie wiem, nie wiem co to. Garniaczek, frak, czy tam co to było. Nieźle. Um, fajnie to nawet wyglądało, ale ja nie lubię nationalsów, bo są te takie chude, takie gówno, no, no bez, bez urazy. Mam szacunek do wszystkich graczy, mam szacunek do ich wyboru, ale po prostu mi się nie podobają osobiście. I nie podobają mi się takie, o właśnie takie koksy trzydzieści, takie kurwa gówna.
Co nie potrafią grać i grają na niskich levelach, nie? Penerstwo, kurwa, i mnie jeszcze ubił. Ale nie, no dobra, takiego nie będę miał problemów. Ten, ten akurat fair play zagrał. Nie, ma nawet niższy level. Od tyłu mnie wziął. <laughs> Jakkolwiek by to nie brzmiało, wziął mnie od tyłu, napierdolił tym nożem. Nic na to nie poradzę. A ja tego za to napierdolę. Aha. Dostałem jeszcze bardziej w pizdę. I dostanę, no właśnie. Stało mało H P. Lekko, lekko swarcił specjalista. Dziesiątka. No to już można powiedzieć doświadczony gunner. Bardzo. trzydziesty level to już jest dla mnie coś naprawdę. Nigdy nie miałem trzydziestki i nawet nie wiem, czy mi się uda wbić, ale dla was na YouTubie mogę, mogę spróbować. W wakacje nawet. Filmy się będą pojawiały często. Z K S-owałem do killa. Filmy będą się pojawiały, no często, bo po prostu jest czas. Jest czas, jest... To moje hobby takie wakacyjne tak naprawdę. No co by tu powiedzieć, najebali mnie znowu. Ale dostał w pierdziel, bo, bo sanitariusza prosi. Tak, tak, to był on, bo, bo Royalsy mają. Dobra. Sam kiedyś grałem Nationalsami, jak byłem jeszcze młodszy troszeczkę. Podobali mi się takie, takie cwaniaczki, nie? Teraz ciebie weźmiemy we trójkę. Jak się czujesz? Jak się z tym czujesz? Spierdzielamy, spierdzielamy. Tego weźmiemy. Jak w milion, to w milion, nie? Dobra, ten go zabił. Ładnie. Gunnera na bliski dystans chciałeś wyjebać, nie pojebało. To co drop? Kurwa, dedoj, szmato. Dobrze. Zajebaliśmy Kinga. O chuj, no nie no, jebaniec. Pierdolony, umieraj, chuj. Umierajcie, chuje, wszystkie drętwe. Jebańce. Kurwa.
Marnuję skille, marnuję bandaże, ale w końcu po co one są, nie? Po to, żeby się leczyć. Trochę lamie, trzynaście na cztery to wcale nie jest dla mnie dobry wynik. Miałem raz dwadzieścia jeden na jeden z takich, co wybiegali na, na hama, na chuja i, i się wpierdalali w gunnera, nie? To były dopiero ziomeczki. Fajne, śmieszne. Nie pierdolicie mnie. No kurwa, jak to? Czekaj, bojownik na National to jest taki, co strzela trzy pociski, nie? To jest dopiero kurwa maszyna, napierdala po dwadzieścia czasem. Pięknie, zabiliśmy ich bossa. Jeszcze ten soldier taki z niskim dosyć levelem. O właśnie, właśnie o nim mówię. Jest dosyć dobry. O kurwa, nie. No nie wierzę. Patrzcie, jak te części wolno lecą. To jest, to jest dopiero koniec, me-, koniec meczu, nie. Dwa kile, nie mogę się dać zabić, ale ich mogę za to pozabijać. Muszę... Ach, nie udało się. Dobra. Żegnam was. To był odcinek z Battlefield Heroes. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, róbcie co chcecie, jednym słowem. Siemandero.